Powrót do korzeni piekła. Diablo 3 znów otworzy wrota do świata pierwszego Diablo. Do Diablo 3 po raz kolejny powraca wyjątkowe wydarzenie rocznicowe Ciemność nad Tristram, które pozwoli graczom wejść do świata znanego z pierwszego Diablo. Będzie to i tym razem możliwe dzięki technologii Retrovision działającej na silniku trzeciej odsłony serii. Start wydarzenia zaplanowano na 31 grudnia 2025 roku. To nie pierwszy raz, gdy Diablo 3 daje sposobność do przeniesienia się w czasie. Ciemność nad Tristram jest reklamowana jako propozycja zarówno dla weteranów spragnionych nostalgii, jak i dla nowych graczy, którzy chcą zobaczyć, od czego wszystko się zaczęło. Wydarzenie rozpocznie się w trybie przygodowym Diablo 3. Tropiąc tajemniczych kultystów siejących chaos w sanktuarium, gracze odkryją wskazówki prowadzące do portalu przenoszącego ich w przeszłość do mrocznego Tristram, miasta spowitego niegdyś cieniem absolutnego zła. Po przekroczeniu portalu bohaterowie trafią do legendarnej katedry znanej z pierwszego Diablo. Dzięki technologii Retrovision lokacje, przeciwnicy i klimat klasyka zostały wiernie odtworzone, ale funkcjonują w pełni na silniku Diablo 3. Za udział w ciemności nad Tristram gracze będą mogli zdobyć unikatowe transmogryfikacje, osiągnięcia, portrety, zwierzaki i inne kosmetyczne dodatki. Część z nich trafi w ręce graczy bez większego trudu, inne będą wymagały dokładnego przeszukania lochów i zaliczenia wszystkich wyzwań. Blizzard zapowiada, że na wydarzenie można się już szykować wieczorem 31 grudnia, ale kultyści pojawią się w świecie gry 1 stycznia o godzinie 1, a sam portal do Tristram otworzy się 4 stycznia o 1 w nocy. Całe wydarzenie potrwa do 1 lutego 2026 roku do godziny 1.